Pan Tata z tej strony. Aresek już lata oczywiście. Wpadłem do lasu, taki szybki rekonesans zrobić. Czy coś rośnie? Mam spaka na podgrzybki. No i takie, powiem wam, nie za bardzo. Wlazłem sobie tu. No jest taki ładny. I nawet nie brałem koszyka, tylko mówię, a rozeznanie zrobię. <laughs> Mam już tu, widzicie, trochę, ale nie za dużo. Ale, bo tu trzeba się przez takie chaszcze przeciskać do tego lasu, żeby tu wejść. Ale idę sobie tu pochodzić. Mówię, podgrzybki. Może coś tu się da nazbierać, ale widzę, że raczej nic. Znaczy takie pojedyncze sztuki. Nic konkretnego. Nie ma malutkich. Szkoda. Szkoda, szkoda. Tam jakieś niedobitki po ostatnim wysypie. Nie ma nic takiego świeżego. O, tu jest taki jeden. Rośnie ładnie, ładniutki. No. Stricte dzisiaj tylko przyjechałem na chwilę na podgrzyby zobaczyć. Nie brałem nic ze sobą. Nawet się wystraszyłem, że nie mam żadnej torby ani reklamówki, bo oczywiście, ale miałem w kieszeni. <laughs> No bo ja bym, mówię, znalazł cokolwiek, to nie, nawet bym nie miał gdzie wziąć. No do kieszeni jakoś bym mu pobrał, ale mówię, ta dobra. Skoczymy się za Areskiem. Pobiega troszkę. To będzie taka godzinka w lesie. Na szybko. Idziemy tutaj. No nie ma, no. Takie pojedyncze od czasu do czasu się trafiają, ale nic konkretnego. Masakra. Ale to nic, jeszcze się tam przejdziemy. Jak znajdę jakiegoś, to się połączymy. Takie trochę, nie wiem, poprzesychane. Pod tymi drzewami rosną. No ale mam ochotę tak na podgrzybkę sobie smażonkę zrobić. <laughs> Coś się tu wykroi z nich. Jasne, że tak. O, no już nie są takie pierwszej świeżości, ale mogą być. Tu gdzieś pod drzewem, tu gdzieś na drzewie. Tak sobie rosną. Wykroimy do jajecznicy, do jajeczka wbijemy. Tu jest, proszę. Gdzieś pod tymi drzewami one rosną.
Ładne. Niektóre są ładne, wam powiem. No. Niektóre są ładne. No, coś się tam nazbiera. Myślę, że najważniejsze jest rozpoznanie. Młodych nie ma. Trzeba poczekać. Teraz ma być ciepło. Jest mokro w lesie. Myślę, że one jeszcze wyjdą. Jeszcze będzie drugi rzut. Tak mi się wydaje przynajmniej. Pochodzimy jeszcze, zobaczymy. Chodzę, chodzę i tak jak mówiłem, no takie pojedyncze sztuki przy drzewach, pod korą gdzieś siedzi. No ale zdrowe są. Z tego co tak ogonki przełamuje, to raczej jest zdrowy. A to tutaj jest? Nie, to jest jakiś łuch. Jakiś łuch niejadalny. <laughs> Ale tu mamy takiego ładnego. Ten jest piękniusi. Trochę jest w liściach, ale ładny. Poobserwujemy tu, czy jeszcze czegoś nie ma. Ptaki śpiewają. Najlepiej na wiosnę. Gdy do lasu to tak w marcu przejdę. Koniec lutego już marzec to już zaczynają. Śpiewaki śpiewają. Pięknie jest lesie. No w marcu to już w szczególności. Ja idę sobie tu jeszcze. Pochodzę. Jeszcze chwilę mam czasu, także. Ares już wylatany. <laughs> Już sapie mi tu. No i idziemy tak. No. I nic nie ma. Tu dwa, tu jeden, tu znowu nic. I potem znowu się coś trafi. Myślę, że w tym tygodniu się małe pokazały. Byłoby super. To teraz ma być ciepło, to powinno coś wyjść. Powinno coś wyjść. Dzisiaj było w nocy 4 stopnie, 4 stopnie, no. To nie za ciekawie się robi. Jak już jest taka temperatura. Idziemy tu. Tu pójdziemy tym rządkiem. Tam zobaczymy, jak to tam wygląda. Dobrze wygląda. Akurat <laughs> natrafiłem na jednego. <laughs> No, ładnego. No, super. No, powycinamy z tych grzybków to, co tam mamy. Jajeczko będzie. I taką mam. Naszła mnie taka ochota, no, żeby sobie na wieczór zrobić jajecznicę z podgrzybkami.
Ale smaki mam. <laughs> Nie wiem, co to oznacza, że mam smaki. <clears throat> No ale obojętnie co by nie oznaczało, jajecznica będzie. Idziemy dalej. Chyba taki malutki. Nie wiem, pod tym drzewem znowu sobie stoi. Tak jest. Zgadza się. Podgrzybuś. <laughs> Ale tylko jeden znowu. Ojejku, jejku. No nie ma. To są pozostałości chyba po tym wysypie, co był. Nic konkretnego jak na razie nie ma. Podgrzybki. No wybrałem się na podgrzybki. Chciałem podgrzybki, to mam. <laughs> Oczyścimy w domu. <laughs> Patrzę właśnie też, ile tu mniej więcej śmieciuchów. Jest posprzątane, ale już widzę coraz więcej plastikowych butelek się zbiera. Ach, przyjdę tu jeszcze przed zimą. Skoczę chyba, że będzie drugi wysyp, no to wezmę sobie tu może wózeczek. Nie, będzie ciężko z wózkiem chodzić. A coś tam przygotuję i pozbieram te przed zimą jeszcze tutaj te buteleczki. A już nie ma tu dużo. Także spoko. Większość wszystko tutaj obczyściłem. Muszę przez tą skarpę tu przejść. Połączymy się za skarpą. <laughs> No jeszcze nie będziemy się łączyć za skarpą. Ale tak przykryty, ledwo go widziałem. Jakimś patykiem. Ale jest. O, chyba miał nogę trochę zjedzoną. Dobra, ale taki jeden z młodszych. Ładnie. Ładny. Jak tutaj szłem, to grzybiarzy też spotkałem. Powiem wam, w koszyku nic nie mieli. Tam parę sztuk jakichś. Nic specjalnego. Także no nie ma. Teraz trzeba przeczekać ten okres, parę dni. Może się coś wykluje. Ma być ciepło, także pozytywnie trzeba myśleć. Tam śmieciuchy widzę oczywiście. Butelka, plastiki, dwie butelki, trzy butelki. Dzisiaj nie biorę. Dzisiaj mam tylko taki wypad na grzybki na chwilę. <laughs> Dzisiaj muszę dychnąć. Musimy tu przejść obok tych butelek. Nie mogę patrzeć na nie. O Jezus. No i znowu mamy takiego ładniuśkiego. <laughs> Takie to mi się podobają. Super.
Ten jest ładny, czyściutki, nieobjedzony. No rewelacja. Takie to są super. <laughs> Wszystkie są super, no ale niektóre są ładniejsze. Bardziej super jak tamte. O, tutaj mamy jeszcze jednego. Super, też taki młodziutki. O, proszę. Ładny. No, teraz się zdziwiłem, że taki jest. To jest ciekawe. Może jeszcze jeden się znajdzie jakiś? Chyba tu nic nie widzę już. Dwa były. I gdzie ten Andrzej? <laughs> Gdzie ten Ares tam w las patrzy? Co ty to? Łosiem jesteś? Pies nurkowiec. Jak cię nazwać, Ares? Co ty tam robisz? Wychodź stamtąd. Może tam przejdziemy na drugą stronę. Tu kawałek przejdziemy. Zobaczyć jeszcze i przejdziemy tam. Jeszcze tu pochodzić chwilkę. Tu też taki maluszek rośnie. Muchomora. O kurde, jeszcze mu się główka urwała. Ale taki ładny jest. Łanki ładniuśki. Muchomora zobaczyłem, chciałem zobaczyć. <laughs> Patrzę, a tu podgrzyb ładny. Taki. Szkoda, że mi się ułamał. No ale dobra, i tak już będę główki odrywał sobie, to wszystko będzie pocięte. Także tu zobaczymy, czy nie ma na tym suchym. Jak ja bym musiał tu przejść. Ares, pomóż panu przejść. Przeskoczymy to? No spróbujemy. Pójdziemy jeszcze tutaj troszkę pochodzić to wszystko. <laughs> Ale chodź tu do lata. Jesteśmy już tu przy takiej drodze leśnej. Muszę wam pokazać. No mam tu trochę tych grzybków. No tak może nie wiem, z pół kilo, może ciut więcej. No na jajecznicę na dwie osoby spokojnie będą. Także ja już będę teraz tą drogą szedł sobie tu. I powolutku do samochodu. Aresek też już trochę pobiegał sobie. Fajnie było. Obkręcę ten telefon. <laughs> Witam was. <laughs> Aha, jeszcze patrzcie, bo bym zapomniał, nie wiem czy to widać. Tu mam trochę butelek plastikowych, bo nie mogłem patrzeć jak to, kurde, jedna mnie oblała, bo tam trochę wody było. Trochę tu wcisłem, no, żeby nie było.
<laughs> Bo nie mam do czego wziąć. Ale zawsze te parę butelek plastikowych. Szklanek nie brałem, bo to nie ma gdzie, ale dobra, tu przynajmniej mam te plastiki, to wyniosę sobie. No taki pusty przebieg to nie za bardzo mi się podobał. Dlatego mam gdzie cokolwiek wziąć, to choćby troszeczkę. No to żegnamy się. Papa. Co było, to było. Jajecznica będzie smaczna, <laughs> myślę. Serducho dla was. Trzymajcie się. Hej.